Hej, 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 to ja wasza ukochana Spiderka i dzisiaj chciałam wam tylko powiedzieć, że wbiło nam 50 subskrypcji na kanale, co oznacza, że szykuję dla was specjalny odcinek. Dlatego musiałam nagrywać to, co teraz oglądacie, ponieważ chciałam wam dać po prostu informację o tym, że nigdzie nie zniknęłam i przygotowuję dla was coś fajnego. Niestety przyszły odcinek nie zależy tylko ode mnie, a też od Pokekuby, dlatego mamy pewne problemy z nagraniem tego odcinka i no niestety dlatego też on wleci dopiero w przyszłym tygodniu najprawdopodobniej. Niestety nie wiem, czy ogarnę to do soboty, ale no wiecie, to tylko jeden tydzień różnicy, nie jest tak dużo. To wszystko, co chciałam wam powiedzieć. Mega dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Możecie dać lajka, komentarz, możecie dać też subika, jeśli nie subujecie. Możecie wejść na serwer na Discordzie. Będzie rekluna moda. To chyba wszystko. Dzięki, pa pa.